Powiat kielecki otrzymał 8 milionów wsparcia w ramach Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych na utworzenie pracowni rezonansu magnetycznego w Świętokrzyskim Centrum Matki Noworodka w Kielcach oraz budowę placówki opiekuńczo-wychowawczej.
Niezmiernie cieszymy się, że 8 milionów złotych zostanie przekazane do Starostwa Powiatowego na dwie inwestycje. Jedna to jest inwestycja w Świętokrzyskim Centrum Matki i Noworodka na Prostej. Dzięki temu ta placówka będzie jedną z najnowocześniejszych, na pewno najnowocześniejszą będzie placówką, jeżeli chodzi o szpital położniczy w całym województwie. Druga inwestycja to będzie dom opiekuńczy dla dzieci i młodzieży, który powstanie na terenie powiatu kieleckiego. Na jedną inwestycję 4 miliony, na drugą też 4, także łącznie to jest 8 milionów złotych, które zostaną zainwestowane w powiecie kieleckim.
O szczegółach planowanych inwestycji poinformował członek zarządu powiatu kieleckiego Stefan Bąk.
Zrealizujemy dla pieczy zastępcze. Brakuje nam placówek opiekuńczo-wychowawczych typu rodzinnego, więc nie ma chętnych. Z czterech placówek mamy tylko dwie. Na terenie powiatu kieleckiego jest 166 dzieci przebywających w rodzinach zastępczych, w 108 rodzinach czy spokrewnionych, czy obcych. Potrzebna nam jest tego typu placówka, gdyż chcemy, żeby dzieci z terenu powiatu kieleckiego przebywały te, które muszą, czyli z rodzin dyfuzyjnych, w rodzin, w których się coś wydarzyło, przebywały na terenie powiatu, nie musiały korzystać z innych powiatów. W tego typu placówkach poza powiatem przebywa również 23 dzieci. Kompleksowe wybudowanie trzech budynków umożliwi nam, aby 30 dzieci potrzebujących pomocy, zarówno niepełnosprawnych, jak pełnosprawnych, mogły znaleźć dom i godne warunki do tego, żeby spędzić swoje dzieciństwo i młodość.
Obecny podczas konferencji prasowej w Janowie poseł Krzysztof Lipiec zaznaczył, że powiat kielecki jest największym beneficjentem rządowego programu.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na briefingu Prawa i Sprawiedliwości. Dzisiaj jesteśmy w Janowie, w gminie Piekoszów, w powiecie kieleckim, w powiecie, który jest jednym z największych beneficjentów Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. To tutaj, w drugim rozdaniu tego funduszu, na teren powiatu kieleckiego trafi ponad 40 milionów złotych.